Drogie bliźnięta, dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od pory, kiedy to obejrzysz albo odsłuchasz moje czytanie. Dzisiaj robimy sobie eksperymentalnie takie czytanie aż na osiem kart. Każda karta będzie reprezentować najbliższe kolejne osiem dni. Więc tak naprawdę nie ma o tyle znaczenia, kiedy trafisz tutaj, bo ważne, od kiedy sobie zaczynasz liczyć. Dla ułatwienia. Ale też możesz popatrzeć, jeśli jutro tutaj na przykład trafisz albo dzisiaj, to u mnie jest sobota wieczór, w ostatniej kwadrze księżyca, która już przed nami we wtorek. I w tej ostatniej kwadrze księżyca najlepiej jest robić różnego rodzaju porządki życiowe, takie fizyczne lub też takie w głowie, wymiatanie starych energii przed kolejnym cyklem, bo to potrwa tydzień i potem w kolejny wtorek będzie nów księżyca w, w Lwie, a po nowiu robimy już nowe rzeczy, ale nie w samym nowiu, tylko po, po nowiu rozpoczynamy nowe działania na kolejny miesiąc. No i tak, ym, lecimy. Niedziela. Ja trochę jeszcze przytasuję, żeby nie było. A jeśli chcesz daty konkretne, to też są w opisie pod filmem. Niedziela. Poniedziałek. Opowiem Wam, jak skończę, dobra? Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, ostatnia. Niedziela. Kurczę, wiedziałam, że będzie ta karta skąd? Nie wiem. No dobra. Niedziela. Karta księżyca. Albo masz w swoim otoczeniu raczka przyjaznego wtedy, a jeśli nie znasz żadnego raczka, no to jest karta niestety iluzji, czyli że możesz nie mieć pełnego wglądu w jakiś temat, nie wiesz wszystkiego na temat jakiejś osoby, jakiejś sytuacji, zdarzenia. Albo może żyjesz w jakiejś iluzji, czyli wyobrażasz sobie rzeczy, których nie ma, albo myślisz tak życzeniowo na temat, ale to wiesz, musisz sobie sam, sama dopasować do siebie, czy to ciebie dotyczy. No i to w tej karcie też mamy takie zmaganie, czy ten raczek w tym, w tych promieniach tego, tej pełni księżyca pójdzie drogą dobra, dobra, czy drogą zła. Okej, czyli też wskazówka, żeby nie chodzić na skróty. Niedziela, poniedziałek. Poniedziałek, bliźnięta ruszacie ostro do działania. Tutaj mamy uczenie się. Albo uczy, ty uczysz kogoś, mamy mistrza i rzemieślników w cechu. Przysposabia się ktoś albo do pracy, albo jest na jakimś kursie, na jakimś szkoleniu, albo jesteś czyimś szefem.
Albo się uczysz od swojego szefa, albo idziesz na jakieś szkolenie, żeby więcej monet później w pracy mieć. Więc poniedziałek taki bojowy. Wtorek. As monet. No tutaj mamy wejście do kwitnącego różanego ogrodu, za którym to wejściem jest upragniona miłość i też jest wielka moneta na przodzie tej karty, więc tutaj mamy albo sytuację, gdzie ktoś w takim dobrostanie, dobrobycie już jest, albo to jest wielkie marzenie o wielkiej pełni, o pełni materialnej i pełni jednocześnie szczęścia z waszą osobą, tą jedną, jedyną, tym jednym, jedynym wymarzonym. Ok. No i patrząc na tę kartę, to może mówię teraz do bliźniąt, które bardziej o tym marzą, ale w środę mogą być uwięzione w klatce własnej głowy. Tutaj ten młodzieniec się boi, że ten wilk, czyli jego jakaś podświadomość, jakieś lęki, takie strachy na lachy tak zwane, przedostanie się przez tę palisadę. I wiecie, jeśli my pozwolimy na to, to ten wilk się przedostanie. Ale mamy wolną wolę. Możemy się przestać bać, możemy się zmierzyć ze swoimi problemami, wszyscy je mamy. Yy, tutaj jest jakaś bezsilność, po prostu jakieś takie osłabnięcie. Niedziela powiedziała, który w połowie tygodnia, więc środa może taka być, nie? Że po prostu czujesz, że na coś możesz nie mieć wpływu. I tu przy okazji, wiecie, jak są jakieś ciężkie karty, ja od razu powiem, nie dopasowujemy kart do życia, ewentualnie życie do kart. Czyli, co ja gadam odwrotnie, nie dopasowujemy życia do kart, tylko ewentualnie karty do życia, wybaczcie, późno jest, czyli nie wymyślamy sobie teraz, że mamy jakiś problem, jeśli go nie mamy, nie? Ale to rozumiecie, nie? Nie wmawiamy sobie rzeczy. Czwartek, królowa buław. Wspaniała, namiętna, być może starsza od ciebie kobieta, a jeśli jesteś mężczyzną, to jakaś starsza kobieta w twoim otoczeniu, która może służyć radą, może być do ciebie przyjaźnie nastawiona, która może być twoją matką, twoją teściową, twoją y, starszą koleżanką. Ona jest przyjacielsko nastawiona, nie potrzebuje żadnej broni, ale jak ktoś się w nieodpowiedniej odległości ze złymi zamiarami przy niej znajdzie, to ona znajdzie sposób. Ma taki, wiecie, drgający, zagadkowy uśmieszek. Pewnie tego nie widzicie w tej chwili na tym wieczornym filmie, ale to jest naprawdę cudna karta. Jedna z dwóch, która firmuje całą tę talię kart Before Tarot. Albo po prostu starsza kobieta, jeśli jesteś facetem. A jeśli jesteś kobietą, to, to możesz się tak czuć.
Cudnie. To czwartek. Piątek. Giermek kielichów. Bliźnięta, które nie planują dzieci, no to niech uważają. Mamy rybkę wpadającą do kielicha. Ten ptak upuszcza temu młodzieńcowi mm, tę rybkę. Może też być tak, że ktoś komuś wyznaje bardzo nieśmiałą miłość, ale to jest, wiecie, to nie jest jeszcze nawet rycerz, to nie jest jeszcze król, czyli jakby najniższy rangą giermek. To może być bardzo nieśmiałe wyznanie uczuć. Jeśli masz swoją osobę spod znaku, możesz mieć właśnie taką tą drugą połóweczkę ze znaków wodnych, czyli rybki, czyli skorpion albo raczek, ale niekoniecznie. To może być Twoja energia, jeśli, jeśli jesteś mężczyzną. I tutaj mówi się, że to jest osoba szlachetnego serca. Tylko wiecie, jakby wierzyć jakiejś dziewczynie na YouTubie, która para się kartami, czy też chłopakowi, to nieważne, no to byłoby to głupie po prostu. Jeśli taką osobę masz, na przykład jesteś kobietą, do której zmierza, kobietą bliźnia, bliźniaczką, do której zmierza taka świeżusieńka miłość, no to warto to, tego kandydata solidnie przemaglować, wiecie, przetestować. Można się oczywiście zakochać, niestety na to nie ma porady, ale można świadomie podjąć decyzję, czy chcemy z tą osobą być, czy nie. Pamiętajcie o tym, że to do Was na koniec dnia zawsze należy decyzja. To był piątek, sobota, karta koła fortuny. No tutaj ktoś może wyruszać w podróż, czyli może być początek urlopu u kogoś, ale też może być jakaś duża zmiana, odmiana losu. Jeśli karta jest w pozycji prostej, no to raczej na lepsze. Takie koło zamachowe losu może się, jest szansa, że się odwróci. Jeśli na przykład było ciężko, no to może być lżej. Ale też warto w tej karcie pamiętać, że jeśli jesteśmy na tej tak zwanej górce, no to w myśl teorii, że wiecie, cykle lat chudych, tłustych, trzeba to doceniać, bo prędzej czy później przyjdzie czas, że może być trudniej. Natomiast w tej chwili wygląda to na jakąś dużą odmianę zmierzającą do Was. No i niedzielę bliźnięta kończą w karcie siłę. To jest taka siła wewnętrzna, która sprawia, że nie potrzebujemy nawet na widok ryczącego lwa posługiwać się bronią. Ta dziewczyna jest boso, ma wianek na głowie i wieniec w ręce. I, i ten lew ryczy w takim bezsilnym bólu, że nie może jej nawet tknąć pazurem. To jest takie dobre wyznaczanie asertywne granic, to jest dobre, dobre jakby czucie swojej wewnętrznej mocy, czucie się wystarczającym. Nie wiem, po co to mówię, czy wystarczającą, ale tak teraz poczułam.
Dobrze się czucie, czucie ze sobą. Drogie bliźnięta, takie duże czytanie, nie wiem kiedy się na najbliższym, następnym razem zdarzy, nie mogę obiecać, bo ono jest trochę bardziej czasochłonne dla każdego znaku zodiaku osobno, ale bardzo się cieszę, że mogłam je dla Was przygotować. Będę wdzięczna za, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to za danie suba, za dodanie filmu do ulubionych, za wszelkiego rodzaju wsparcie, jeśli możesz wesprzeć rozwój mojego kanału. A ja udaję się na, mam nadzieję, zasłużone wakacje i może z tamtych wakacji na łonie natury coś dla Was skręcę, przygotuję. Pozdrawiam Was serdecznie.